Cześć, sieman wam wszystkim, z tej strony oczywiście qqzer, a to pierwszy odcinek z serii Happy Wheels. Mm, tak, y, powiem wam na początku, że nie jest to mm, pierwsza styczność z moją grą, ale jest to druga styczność z moją grą, a więc będę... Mm, będę. Oczywiście, że będę lamił, ale to będzie wszystko dla zabawy. E, I również porozmawiamy sobie o takim czymś. Ja to sobie auto przesunę tylko hop. Dobra. Mm, porozmawiamy sobie o takim czymś, o moim kanale, e, o Minecrafcie i w ogóle. Mm, dobra, to co? To zaczynamy. E, Epic Fun Drop. Zacznijmy od Play Now. Kogo my tu możemy sobie wybrać? Co to jest, Święty Mikołaj? Ho, ho. Ho, ho, ho! <laughs> Uuu, jedziemy! Uuu, yeah. Wow. Uuu, wow, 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 wow. Nie. Exit to menu. Mm, dobra, a no zobaczmy sobie, co my tutaj dalej mamy. Biorę tylko te mapki z gwiazdkami, bo nie chcę sobie tam... Ho! O, nie! O nie, o nie, o nie, nie. O! A! Nie! O, nogę. A! A, o nie! Nie! Nie, nie, musimy to przejść. Jedziemy, proszę państwa. Pff. Dzięki! Jeszcze raz. Restart. I... O! Plecy! U, u, prawie spadliśmy, Boże, i teraz z całego, z całej siły. Hmm. Rozkrwawisz się w końcu, kobieto, czy nie? Drift. O, patrzcie, ja umiem jeździć na jednym kole. Hop! Ach. Mm, I ogólnie nagrywam Bandicamem, dlatego mm, może się... O, jest! Wow. Dlatego może zobaczyć tu na górze takie mm, www. O, jakiś pałac chce ze mną. Nie! Ach, jakiś pałac mnie zabił. Dobra, mm, ogólnie nagrywam Bandicamem, jest to nowy program na kanale, dlatego możecie na górze zobaczyć tu sobie takie y, w w w kropka bandicam, taką reklamę. O, mogłem tak od razu. A też. Yy, no i tak, jest to moim zdaniem lepszy program niż Fraps. Nagrywa mi Happy Wheels. Mm, dlaczego? Co, fu, co ja gadam?
Brawo, kobietko. Co, żem się popisał. Ym, no. Uważam, że to jest po prostu lepszy program niż Fraps. Nie, mm, może nie lepszy, ale tak dla, dla niektórych, ale dla mnie akurat tak. Dla, na mój komputer tak. To jest lepszy. I co, masz coś do mnie, człowieku? Masz coś do mnie? Masz coś do mnie? Ha. Żal, przewrócił się. O, trolek. O, jakiś dzieciak do mnie idzie. <gasps> Nogi, a to chyba zombie są. Czekaj. Mm. I y, jeszcze jedno. O kurde, to żem sy pojechał. Jeszcze trochę. Nie, mm, musimy, dobra. Pewnie żadnej mapy nie przejdziemy. Um, a, po co ja to sobie Audacity, skoro tu widzę? A, dobra tam. Um, y, jak to? Minecraft. Y, nie będzie żadnych serii z Minecrafta. Będzie po prostu seria, jedna wielka seria Minecraft Random, ponieważ nie chcę się wybijać na jakimś Minecrafcie czy czymś. Będą, y, ponieważ no po prostu nie lubię, be, ponieważ często gram y, sobie w Minecra- Minecrafta, będę nagrywał random z moimi kolegami na serwerze, <laughs> czasem jak się bije z gośćmi, czasami jakiś escape. Ym, co jeszcze? O, nóżka mu odpadła. I! O, prawie! Co za kolce. Um, tak, i będzie to seria wielka, jedna wielka seria Minecraft Random. I w tej chwili popsułem nagranie. Czyżby? Kurde. Op. Hops. Nie, dobra jest. No, a! Czemu? A, bo... So. Tak może się tak zdarzyć. I teraz, dobra. Sorry za ten fail. Mm, tak, tak może się zdarzyć. Bardzo was z góry przepraszam za to. E, tak, a więc y, będzie też seria Happy Wheels. Y, no, choć przecież wiecie, że będzie ta seria. <laughs> Dobra, mm, jeszcze ta mapa jest dość łatwa, więc możemy przejść. O, chcę to z kiełbasami. O, nie mogę, dobra. No i znowu, proszę państwa.
O M G. Mm. Y, tak, będą, będą po prostu... Mm, dobra, musicie pamiętać, żeby po prostu tak brać. Ym, dawaj. Mm, och, och. Muszę down. Hop. Dawaj, dawaj stary, dawaj stary. Dasz radę, dasz radę, dasz radę, wygniesz się na pewno tak. Świ- Pip, pip. O, o no, o no. Proszę państwa, coś dzieje, coś dzieje, coś dzieje. I kabum! <laughs> Ym, tak, dobra, może cofniemy. Mm, po prostu już do menu. Był taki prolog, ale może to uznać za odcinek, trudno tam. Jeżeli e, się tak dzieje. Tak może się dziać z tym nagraniem. Mm. No i co? No i to by było raczej na tyle z tego wszystkiego. A więc tak, będzie jedna wielka seria z Minecrafta random, ponieważ grywam w Minecrafta, a nie chce mi się zrobić z tego żadnych serii. Happy Wheels to będzie główna seria. Hmm, no dobra, a więc to by było na tyle. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!